Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o relacjach polsko-rosyjskich, wizycie Joe Bidena w Europie czy wyprawie kijowskiej Naczelnika Państwa.
Proszę Państwa, dawno, dawno temu, chyba w czasie pierwszej czy po drugiej wojnie czeczeńskiej, Kazik Staszewski śpiewał taką piosenkę Łysy jedzie do Moskwy. Wtedy jeszcze łysi jeździli do Moskwy, teraz to mowy nie ma, nawet łysy by nie pojechał, bo jakby wrócił, to zaraz by go pokryli papą albo jeszcze czymś gorszym. Proszę Państwa, teraz do Moskwy to mogą pojechać tylko 40 dyplomatów rosyjskich, którzy zostali uznani za persona non grata, no i zostaną wyrzuceni do Moskwy z podejrzeniem szpiegostwa. Prawdopodobnie Moskwa w ramach retorsji wyrzuci 40 polskich dyplomatów z Moskwy. No i oni tutaj wrócą i będą rozpamiętywali swoją krzywdę. Proszę Państwa, ale to dzisiaj do Moskwy, jak powiadam, nikt nie jeździ, bo to został przeklęty w jednej chwili. Natomiast wzbił się w powietrze samolot Force One, jak to Air Force One, wiozący na pokładzie swoim pana prezydenta Bidena, który właśnie leci do Europy, żeby tu się namawiać, co dalej robić. Między innymi w piątek ma przylecieć do Warszawy, żeby u pana prezydenta Dudy zasięgnąć rady, co mu przystoi czynić w tej sytuacji. No i jestem pewien, że pan prezydent Duda coś mu mądrego mu tam doradzi, a żeby tutaj nie przyjeżdżać z pustymi rękami, to pan prezydent Biden przywiezie nam jakiś prezent w postaci dotacji na uchodźców, bo uchodźców to mamy coraz więcej, uchodźców to u nas ci dostatek, jakby powiedział poeta. No i w związku z tym Polska ponosi rozmaite koszty wobec tego państwa z Polską zaprzyjaźnione próbują jakoś te koszty zrekompensować. No i prezydent Biden na pewno tutaj też coś ze sobą przywiezie. Proszę Państwa, obawiam się w związku z tym, że pan prezydent Duda już się nie ośmieli, bo on w ogóle jest bardzo nieśmiały i już się nie ośmieli poprosić prezydenta Bidena, żeby Stany Zjednoczone sfinansowały dozbrojenie 200 tysięcy polskich żołnierzy, chociaż no, chcą wzmacniać wschodnią flankę NATO, a przecież ci żołnierze to będą służyli tutaj na wschodniej flance, no i będą rozlokowani na wschodnim skraju obszaru obrony NATO, więc to jest w interesie całego paktu, zatem również w interesie Stanów Zjednoczonych. No, ale trochę mnie to martwi, bo nawet gdyby pan prezydent Biden nam odmówił albo udzielił odpowiedzi wymijającej, no to gorzej by nie było, a przy okazji byśmy, nawet byłoby trochę lepiej, bo byśmy się zorientowali, na czym właściwie polegać może to wzmacnianie wschodniej flanki NATO. Proszę Państwa, może być jeszcze poważniejszy problem, dlatego że po wyprawie kijowskiej naczelnika państwa, podczas której naczelnik państwa wystąpił z koncepcją, żeby wysłać na Ukrainę misję pokojową NATO, taką uzbrojoną po zęby, okazało się, że wprawdzie ta ekipa, która tam pojechała, to znaczy naczelnik państwa, jego pierwszy minister, premier Słowenii, premier Republiki Czeskiej, nie mieli od nikogo żadnych pełnomocnictw, ani od NATO, ani od Unii Europejskiej, więc tak zupełnie to było kolejna próba stwarzania jakichś faktów dokonanych. Wydawało się początkowo, że jest bezpiecznie, bo sekretarz generalny Stoltenberg natychmiast oświadczył, że NATO nie zamierza żadnej misji pokojowej wysyłać. Poza tym no, warto przypomnieć, że według Karty Narodów Zjednoczonych to od wysyłania misji pokojowych jest Rada Bezpieczeństwa ONZ-u, ale mówię, wszystko by się pewnie zakończyło wesołym oberkiem, gdyby nie to, że nasz najważniejszy sojusznik tutaj dostrzegł w tym znakomitą okazję, żeby wprowadzić tutaj do wojny jeszcze inne państwa. No i pani ta rzeczniczka Białego Domu, której niestety nie będzie z panem prezydentem Bidenem, powiedziała, że ta sprawa będzie rozważana podczas wizyty prezydenta Bidena w Europie. No a jak z różnych niedyskrecji żeśmy się dowiedzieli, to trwają w Ministerstwie Obrony Narodowej tajne przygotowania do tego, żeby tę misję jakoś sklecić. No, myślę, że prezydent Biden, jak przyjedzie tutaj rozmawiać z panem Dudą, prezydentem Dudą i tam się go radzić, co ma robić, to myślę, że skwapliwie nam pozwoli na wysłanie tej misji pokojowej, zaznaczając przy okazji z naciskiem, że to będzie suwerenna decyzja Polski. Więc nawet gdyby to, a zwłaszcza gdyby w tej misji pokojowej wzięli udział wyłącznie polscy żołnierze, no to Stany Zjednoczone będą tu zupełnie poza wszelkim podejrzeniem, bo Polska, jak wiadomo, podejmuje same suwerenne decyzje. Decyzji niesuwerennych to nie podejmuje, chociaż pojawiały się wprawdzie wątpliwości, na przykład w sprawie nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, czy w sprawie Lex TVN, kiedy tak z naciskiem polskiej suwerenności nasz najważniejszy sojusznik nie podkreślał. No ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, wygląda na to, że ten pomysł naczelnika państwa, który wydawał się wyłącznie PR-owskim, może nagle nabrać przerażającej aktualności, bo jeśli taka misja pokojowa uzbrojona po zęby zostałaby na Ukrainę wysłana, no to nieomylny byłby to znak, co zresztą zauważył rosyjski minister Ławrow, on jest też chyba uznany za zbrodniarza wojennego, że to już by była poważna sprawa i to by oznaczało, że NATO stało się stroną wojującą. Proszę Państwa, ponieważ prezydent Biden najwyraźniej chyba nie zostanie poproszony o to, by Stany Zjednoczone sfinansowały uzbrojenie 200 tysięcy żołnierzy polskich, no to musimy sobie jakoś radzić na własną rękę. I w związku z tym pan premier Morawiecki zaproponował zmianę konstytucji. Zmiana konstytucji miałaby polegać na tym, że po pierwsze usunięte zostały, znaczy wydatki wojskowe zostałyby wyjęte spod jakichkolwiek konstytucyjnych limitów. No wyobrażamy sobie z pewnością, jakie by to możliwości nowe stworzyło dla różnych takich mądrych i roztropnych obywateli, a poza tym nie tylko możliwości, ale właściwie bezkarność plus ta zmiana by w sobie zawierała, więc niewątpliwie Ekipa rządu dobrej zmiany byłaby tym zainteresowana, ale ponieważ do zmiany konstytucji posłów dobrej zmiany w Sejmie nie wystarczy, w związku z tym pan premier Morawiecki próbował zainteresować tymi zmianami opozycję, a być może nawet tam wezwał ich, zaprosił ich tam do siebie, żeby się wspólnie namawiali, być może nawet podzielili żerowiska. No, ale to się nie udało. Opozycja nie poparła tego projektu, przynajmniej na razie. No a pan Bartłomiej Sienkiewicz, nie wiem czy w imieniu własnym, czy w imieniu całej opozycji, powiedział, że do tego, żeby, bo tam jeszcze inne były przewidziane zmiany, na przykład takie, żeby można było konfiskować mienie prywatne obywateli rosyjskich, którzy mieszkają w Polsce, zwłaszcza gdyby padło na nich podejrzenie, że skrycie sympatyzują ze zbrodniarzem wojennym Putinem. No a pan Bartłomiej Sienkiewicz zauważył, że do tego, żeby Rosjan obrabowywać, a nawet obywateli polskich, bo ta trzecia zmiana to by miała polegać na tym, że można by było konfiskować albo mienie przedsiębiorstw polskich, które prowadzą w Rosji interesy, albo przynajmniej je jakoś prześladować. Więc pan Bartłomiej Sienkiewicz przytomnie zauważył, że do rabowania obywateli rosyjskich, a nawet polskich, żadna konstytucja nie jest potrzebna. Przeciwnie, nawet by tu przeszkadzała, bo to trzeba by było jakieś tam pozory legalności stwarzać dla tego rabunku, a tak to normalnie przyjść rano, obrabować i po krzyku. Proszę Państwa, to zresztą nie tylko nasz polski pomysł, ale wiele innych państw wykorzystuje tę okazję, żeby rabować co się da. No i tam tych oligarchów rosyjskich rabują. Ja rozumiem, że czym innym jest konfiskowanie majątku państwa wrogiego, ale ani Francja, która konfiskuje majątki oligarchów, ani Polska, ani żaden inny kraj NATO, ani żaden inny kraj na świecie poza Ukrainą nie jest z Rosją w stanie wojny. A, przepraszam, jeszcze poza Japonią, ale to tylko dlatego, tylko w takim znaczeniu, że między Japonią i Rosją nie został podpisany traktat pokojowy, bo tam powstały różnice zdań na temat Wysp Kurylskich. No i proszę Państwa, w związku z tym to jest trochę dziwaczne, bo my wprawdzie tu wydaliliśmy 40 rosyjskich dyplomatów, ale to znaczy, że Nadal utrzymujemy z Rosją stosunki dyplomatyczne i Polska z Rosją nie jest w stanie wojny, więc konfiskowanie w tej sytuacji mienia prywatnego obywateli rosyjskich już myślę, że niczym się nie da usprawiedliwić, poza oczywiście wojenną gorączką. Proszę Państwa, więc jak powiedziałem, ta zmiana konstytucji chyba się nie powiedzie. W związku z tym no, można będzie i pozakonstytucyjnie rabować obywateli i w ten sposób zdobywać fundusze, jak nie na naszą niezwyciężoną armię, no to na inne wydatki, bo rząd nie potrafi postawić żadnej tamy swojej hojności. Jak tu nie na 500 plus, nie na 500 plus, jak tu nie na uchodźców, to na tarczę antyputinowską będzie sypał każdemu, ile tam dusza zapragnie. W związku z tym nie ma rady, z samego zadłużania państwa się tego nie pokryje. Trzeba będzie zacząć rabować obywateli, najpierw rosyjskich, a potem <laughs> przyjdzie kolej na wszystkich innych. Także proszę Państwa, wszystko przed nami, zwłaszcza gdyby rzeczywiście nasi umiłowani przywódcy zastosowali się skwapliwie do pozwolenia pana prezydenta Bidena na wysłanie misji pokojowej na Ukrainę, no to wtedy już ciekaw jestem, czy moglibyśmy obserwować dalszy bieg wydarzeń, bo być może już byśmy nie zdążyli, ale dopóki nie padnie salwa, niech nam humory dopisują.
Ale zanim do tego przejdę, to no kilka takich informacji, bo taki mamy natłok wydarzeń, że nie sposób ich nie skomentować. Myślę, że na dwa wydarzenia warto zwrócić uwagę i to nie z ostatnich dni, tylko z ostatnich tygodni. Jedno to z wczorajszego dnia właściwie. Po pierwsze, bardzo ważnym wydarzeniem była deklaracja rosyjskiego prezydenta Putina na temat przyczyn i sprawców II wojny światowej. Otóż Putin powiedział, że wydarzeniem, które otworzyło drogę do II wojny światowej, był Pakt Monachijski z 1938 roku, w związku z czym Polska, chociaż nie uczestniczyła w podpisaniu Paktu Monachijskiego, bo uczestniczyła Francja, Wielka Brytania, Niemcy i Włochy, no to jest, że tak powiem, współwinna temu. Dlaczego Pakt Monachijski? To oczywiście nieprawda, dlatego że Pakt Monachijski Oznaczał tylko zgodę społeczności międzynarodowej, to znaczy Wielkiej Brytanii i Francji, które były gwarantkami porządku politycznego wersalskiego, na zajęcie przez Niemcy Czechosłowacji. To się wszystko odbywało jeszcze, w każdym razie Hitler stwarzał takie wrażenie, że to wszystko odbywa się w ramach porządku wersalskiego, ponieważ zabiegał o zgodę Wielkiej Brytanii i Francji, które były gwarantkami tego porządku. Także jeszcze to nie otwierało drogi do II wojny światowej, natomiast tę drogę otworzył inny pakt, inne porozumienie, mianowicie pakt Ribbentrop-Mołotow 23 sierpnia 1939 roku. Dlaczego on otworzył drogę? Treścią paktu Ribbentrop-Mołotow był podział Europy na strefę wpływów sowieckich i strefę wpływów niemieckich. I w odróżnieniu od paktu monachijskiego nie było zgody Wielkiej Brytanii i Francji na tę zmianę. W ogóle te dwa państwa nie były konsultowane. No i to je postawiło przed koniecznością podjęcia decyzji, co w tej sytuacji mają robić. Czy przyjąć ten pakt Ribbentrop-Mołotow do wiadomości, ale to by oznaczało zgodę na rezygnację ze statusu mocarstwowego. No bo jeżeli można dzielić Europę na strefy wpływów bez pytania Wielkiej Brytanii i Francji, to znaczy, że one już utraciły status mocarstwowy, że teraz status mocarstwowy uzyskał kto inny, ten, kto Europę dzieli. Czy też bronić swojego mocarstwowego statusu siłą. I Wielka Brytania i Francja zdecydowały się bronić swojego mocarstwowego statusu siłą. No i to była przyczyna wojny. Tym łatwiej im przyszło zdecydowanie się na siłową obronę, że zgłosił się ochotnik, który zadeklarował chęć obrony tego mocarstwowego statusu Wielkiej Brytanii i Francji nawet za cenę własnego istnienia. Tym ochotnikiem była Polska. No i została za to straszliwie ukarana. Została za to straszliwie ukarana. Więc dlaczego Putin to robi? W końcu nie sądzę, żeby on sobie nie zdawał z tego sprawy, co on mówi. Ale to w takim razie dlaczego to robi? Ja chociaż zdaję sobie sprawę. Dlatego, że w ten sposób przyłącza Rosję do skoordynowanych polityk historycznych niemieckiej i żydowskiej. Co jest celem niemieckiej polityki historycznej? Ano, stopniowe zdejmowanie z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową. Celem żydowskiej polityki historycznej jest zagwarantowanie środowiskom żydowskim i Izraelowi możliwości materialnego eksploatowania Holokaustu. No i ponieważ Niemcy chcą zdejmować odpowiedzialność z siebie i zadeklarowały, że nie będą już żadnych takich suplik odszkodowawczych przyjmować, no to celem żydowskiej polityki historycznej jest przenoszenie tej odpowiedzialności na winowajcę zastępczego, na którego została wytypowana Polska. No i w tym momencie przyłączenie Rosji do tej skoordynowanych tych dwóch polityk historycznych wzmacnia tę narrację, jak to się mówi teraz uczenie, czyli te opowieści. Dlaczego Rosja? Ano dlatego, że jeżeli przyczyną II wojny światowej ma być pakt monachijski, no to w cień odchodzi pakt Ribbentrop-Mołotow. I w związku z tym Rosja, że tak powiem, wraca do stanu pierwotnej niewinności. Co się rzeczywiście zgadza z intencjami rosyjskimi, bo gdyby tak nie było, no to trzeba by było powiedzieć o 17 września, o wojnie zimowej 1939 roku z Finlandią, co by zakłócało opowieści, że Armia Czerwona spełniała wyłącznie misję wyzwolicielską. No jak to <laughs> wyzwolicielską? To nawet naiwni Amerykanie by to chyba raczej nie chcieli w to uwierzyć. Natomiast jeżeli się o tym wszystkim zapomni, no to wtedy rzeczywiście i taka jest tutaj koordynacja między żydowską polityką historyczną i rosyjską, czego wyrazem była ostatnio podczas tej uroczystości w Yad Vashem w Jerozolimie było nie tylko przemówienie prezydenta Putina, ale również odsłonięcie w obecności premiera Netanyahu pomnika blokady upamiętniającego ofiary blokady Leningradu. I jaka deklaracja towarzyszyła temu osłonięciu pomnika? Ano taka, że Holokaust i blokada Leningradu to są wydarzenia takie martyrologiczne, z którymi niczego nie można porównać. Co to znaczy? Z punktu widzenia rosyjskiego to jest, no z punktu widzenia żydowskiego to jest oczywista oczywistość, dlatego że Istotnym elementem, czy najważniejszym dogmatem religii Holokaustu jest to, że Holokaust, czyli masakra Żydów w czasie II wojny światowej, była wydarzeniem bez precedensu. No to nieprawda, że była wydarzeniem bez precedensu. Precedensów było bardzo wiele i to po stronie rosyjskiej, bo podczas blokady Leningradu rzeczywiście zginęło, zmarło z głodu i zimna i tak około 2 milionów ludzi. To dużo. Ale parę lat wcześniej, podczas kolektywizacji w Związku Sowieckim zmarło, to znaczy zostało zamordowanych albo zmarło około 11 milionów chłopów. Około 11 milionów. Żydów nawet tyle chyba nie ma na świecie. A tutaj nie z jakich przyczyn naturalnych, tylko ze sztucznie wywołanej katastrofy humanitarnej zmarło co najmniej 11 milionów chłopów, tak przynajmniej Sołżenicyn podaje w archipelagu Gułag. No a ilu zostało pozbawionych środków do życia, stało się niewolnikami, chociaż przeżyli, ale no już nigdy nie wrócili do swojego poprzedniego statusu. Od tego już się nigdy nie dowiemy. I myślę, że z takim przytupem organizowane te obchody, które były wczoraj w Jerozolimie, a będą w poniedziałek druga część tutaj w Polsce, niestety służą zarówno żydowskiej polityce historycznej, jak i rosyjskiej polityce historycznej, natomiast polskiej nie. Może to zabrzmi tak, bo tutaj pan się spodziewał, że powiem coś śmiesznego, no to tak na pograniczu ryzyka powiem, że trawestując oczywiście powiedzenie takiego już dzisiaj trochę zapomnianego poety Józefa Ozgi Michalskiego, który w 1967 roku tam podobnie powiedział, ja powiem, trawestując jego ówczesną deklarację, że w dymach bijących z krematoriów wszyscy chcą uwędzić swoje polityczne półgęski. I no to rzeczywiście tak jest i tak było właśnie w Jerozolimie i tak będzie w poniedziałek w Polsce. Polska oczywiście z tego żadnych korzyści nie będzie miała, bo tu rosyjskie korzyści, no to przedstawiłem, że one służą do tego, żeby świat zapomniał. Zapomniał o zbrodniach komunizmu, bolszewizmu. A przecież były to zbrodnie znacznie powiedziałbym, ilościowo, liczebnie przeważające wszelkie ekscesy III Rzeszy. Wszelkie. Sołżenicyn i inni historycy oceniają, że komunizm doprowadził do śmierci co najmniej 100 milionów ludzi. 100 milionów ludzi to jest ponad, znaczy dwa razy więcej niż zginęło w czasie całej II wojny światowej. To jest około prawie dwa razy więcej, więc widać wyraźnie, jaki interes ma Rosja, a prezydent Putin w szczególności, dlatego że on kilkakrotnie wyrażał ubolewanie z powodu likwidacji Związku Radzieckiego. Także no, nie może wyrażać ubolewania z powodu likwidacji Związku Radzieckiego <coughs> i przypominać zbrodniczy charakter tego państwa. To jest jasne. A z kolei to bardzo odpowiada stronie żydowskiej, która, jak powiadam, chce <coughs> narzucić światu opinię, że Holokaust był wydarzeniem bez precedensu w historii świata, co jest oczywistą nieprawdą, no ale jak to inny wybitny działacz socjalistyczny Józef Goebbels mówił, że jak się jakieś kłamstwo powtarza dostatecznie długo, no to w końcu się wszyscy do niego przyzwyczajają i ono pełni funkcję prawdy. Więc taką sytuację mamy, jeśli chodzi o to.